Jacek?
Przepraszam, nie mogę teraz rozmawiać.
Ale Jacek, chciałyśmy cię zapytać, czy...
Ja muszę to wszystko podliczyć dla pana Jabłońca. On tu zaraz będzie. On chciałby się dowiedzieć, ile tego... Aj, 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 aj. Przepraszam bardzo, ale ten kalkulator nigdy nie widział takich dziewczyn.
Chciałyśmy cię zapytać, czy pójdziesz z nami do muszelki.
No nie, no jasne, żebym chciał, ale niestety nie mogę, no widzicie, no.
To szkoda, to pójdziemy same. O, cześć!
Cześć.
Dzień dobry, panie Romku. Do widzenia, panie Romku.
Do widzenia. Przyszedłem zreperować wam dzwonek.
Dziękuję, niech pan reperuje.
Od rana wszyscy kochają o Romana.
Panie Romku, muszę się skupić, czy może pan nie śpiewać?
Przepraszam.
Dziękuję. Panie Romku, prosiłem pana o coś.
Ja nie śpiewam.
Czy może pan nie gwizdać?
Dlaczego ty tak nie lubisz muzyki? <laughs> Nic dziwnego, że nie działa. Przewody są rozłączone i prąd nie ma obiegu. Czy pan nie umie pukać?
Przepraszam.
Panie Edwardzie, niech pan spojrzy. Wydaje mi się, że to jest pierwszy tydzień, kiedy mam jakiś zysk.
My mamy zysk. Panie Przypadek, my. Zapomniał pan, że mam dostawać 10%?
Niech pan sam spojrzy, proszę bardzo.
Tak.
Halo? Tak, to ja, słucham. Przy telefonie. Co takiego? Ale dlaczego? Rozumiem. No nie, no ale musi być jakiś powód, no. Rozumiem. Dziękuję, że pan mi to mówi. Do widzenia. Dziękuję bardzo.
Gratuluję ci, synu, naprawdę zarobiliśmy w tym tygodniu.
Pierwszy i ostatni raz.
Dlaczego ostatni?
Jak można zarobić na restauracji, która nie sprzedaje alkoholu?
No ale przecież pan sprzedaje.
Ale niedługo przestanę.
A dlaczego?
Dzwonili z gminy, że prezes jakiegoś towarzystwa moralnego niepokoju wniósł podanie, żeby cofnąć mi koncesję na alkohol.
Prezes Radzik.
A no właśnie. Chwileczkę, a skąd pan zna jego nazwisko?
No, nie, nieważne, nieważne.
Co nieważne, co nieważne, jeżeli pan coś wie, to proszę mi powiedzieć.
No nie.
Ja mogę przez to splajtować.
A ja nie powiedziałem panu, że to towarzystwo ma siedzibę w tej samej kamienicy, co pańskie bistro?
O, nie powiedział mi pan.
<laughs> Widocznie zapomniałem. Ma, na drugim piętrze. No. Prezes Radzik doprowadził już do zamknięcia baru, który był w miejscu pańskiego bistro i powiedział, że nie może być na dole żadnego lokalu. No, bo w takich miejscach szerzy się chamstwo, pijaństwo i rozpusta.
I co ja teraz zrobię?
Ale bez paniki, bez paniki, synu. Musimy przekonać prezesa Radzika, no, że twoje bistro nie ma z tym nic wspólnego.
Ale jak to zrobić?
A, ja nie wiem.
A no właśnie.
Nie, czekaj, wiem. Wiem. W tę niedzielę urządzisz w swoim bistro brunch.
Brunch?
Brunch z szampanem. Z szampanem. A ja przyprowadzę prezesa, żeby sam zobaczył, jakie to miłe i porządne miejsce.
Świetny pomysł. Przygotuję mu coś pysznego do jedzenia.
No, to też, tak, ale ważniejsze będzie, jeżeli pan zaprosi jakichś swoich znajomych.
Ojej.
Ja mogę przyjść.
Tak, tak.
Porządnie wyglądających znajomych, tam, no, którzy no, zrobią odpowiednie wrażenie na prezesie. No, rozumie pan.
Rozumiem. Tak, dobrze.
Dobrze.
A, panie Edwardzie, ale ja w niedzielę nie mam nikogo do pomocy w kuchni.
A, niech się pan nie martwi, przyślę panu Zachariasza.
Dobrze, ale za momencik, ale Zachariasz nie pracuje w niedzielę, może być lekko niezadowolony.
No, oczywiście, że będzie niezadowolony. Tylko że ja jednego nauczyłem się w życiu, co? Tak. Jeżeli ludzie, którzy u ciebie pracują, są zadowoleni, to znaczy, że ty robisz coś źle. No to do zobaczenia w niedzielę.
Do zobaczenia.
Ma rację.
Tak, to?
No to rozwiązaliśmy sprawę tego dzwonka.
Dziękuję panie.
Zobacz, jak działa.
Świetnie. Dziękuję bardzo. Naprawdę fantastycznie, panie Romku. Panie Romku. Panie Romku!
Okulary ma takie kieciorowe, ale bez sensu.
Cześć!
Hej.
Wróciłyśmy. Co to jest?
Pan Roman naprawił dzwonek.
A, to teraz jest przenośny? Dobrze, że z nami nie poszedłeś.
W muszelce nie było nikogo ciekawego.
A, poczekajcie. Słuchajcie, nie przyszłybyście do mojego bistro w niedzielę na brunch z szampanem?
A z jakiej to okazji?
Chcą mi cofnąć koncesję na alkohol. I dlatego muszę przekonać prezesa pewnego stowarzyszenia, że do mojego bistro przychodzą sami porządni ludzie. No wiecie, no ktoś taki, takie fajne dziewczyny jak wy. Słuchajcie, tylko czy wy macie coś przyzwoitego do ubrania?
No przyzwoitego, dobrze wyglądamy.
Co? No co?
Przestań, no panie rano, to
No ty, w ogóle ładniejszego może być, ładniejszego.
Jaja po benedyktyńsku, smacznego. Jeżeli będę mógł czymś jeszcze służyć, to proszę mnie zawołać. Dzień dobry. Czy państwo sobie życzą stolik na dwie osoby?
Tak, poprosimy, to będzie nasz obiad weselny. No właśnie, uciekliśmy z domu i wzięliśmy ślub.
Aha, rozumiem. Czyli chcecie coś szybko zjeść i zostać sami.
Ale nie, nie ma pośpiechu. Mamy hotel, ale możemy tam pójść dopiero za kilka godzin.
Rozumiem. Proszę bardzo. Proszę. Proszę, mam nadzieję, że będzie państwu przyjemnie. Mogę państwu polecić... Rozumiem, że sobie sami wybierzecie. Dzień dobry paniom. To wy?
Czy tak według ciebie jest wystarczająco przyzwoicie?
Nie no, ładnie wyglądacie. Siadajcie. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Co tam się dzieje? Panie Romku, panie Zachariaszu, co wy tu wyprawiacie? Uspokójcie się, słyszycie? Co tu się dzieje?
Szefie, ja tego dłużej nie wytrzymam. Nie dość, że muszę pracować w niedzielę, to jeszcze muszę słuchać, co ten facet do mnie gada.
Chciałem mu tylko pomóc.
Pomóc?
Dobrze, już, już.
Jak? Chce mnie pan uczyć, jak się gotuje?
Wcale nie chcę. Powiedziałem tylko, że tego się tak nie robi.
Uspokójcie się, wszyscy was słyszą.
Nikt mnie nie będzie uczył, jak się gotuje.
Aż dobrze! Dobrze. Panie Romku, jeżeli chce pan nam pomóc, to niech pan wyjdzie stąd i zacznie nalewać gościom szampana, dobrze?
A nie, wyjdę stąd z przyjemnością, ale niech pan pamięta, że jeden zły kucharz może zepsuć wszystkim apetyt.
No weźcie go ode mnie, bo mu coś zrobię!
Ja przyjmuję pańskie przeprosiny.
Panie Romku! Panie Zachariaszu!
Pomyślałem, że raz możemy zjeść w takiej małej dziupli. <laughs> Znudziły mnie już obiady w tych drogich restauracjach.
Dzień dobry, cieszę się, że przyszliście.
O, pan przypadek.
No tak.
Chcę panu przedstawić panią Matyldę Załęcką.
Piękne miejsce.
Piękna dziewczyna. Panie Franciszku, proszę stolik dla was, tak. <clears throat> Zapraszam.
No stary, gratuluję. Skąd ty ją wziąłeś? Jest idealna.
A co?
Panie Romanie, poprosimy szampana do tego stolika.
Dziękuję.
Dzień dobry. Czy napijecie się trochę szampana?
A nie powinien go pan najpierw otworzyć?
A wiem o tym. Chciałem najpierw zmoczyć korek.
Czy już mogę przyjąć zamówienie? Halo? Halo? Polecamy dzisiaj jaja po benedyktyńsku albo kurczaka a la Marco Polo. Rozumiem. Jaja po benedyktyńsku. Dobry wybór. Panie Zachariaszu?
Tak, szefie.
Dwa razy jaja po benedyktyńsku.
Znowu jaja? A dlaczego nie kurczak?
Nie wiem, państwo wolą jaja.
Proszę bardzo, ale niech pan pamięta, że w kuchni jest pełno kurczaków.
Dzień dobry.
Dobry.
Czy pani jest sama?
Tak, od 15 lat. Czy to niedobrze?
A nie, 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 broń Boże, w tym bistro nikt nie czuje się samotny, tu panuje taka rodzinna atmosfera. Przepraszam na chwilę. Czy macie coś przeciwko, żeby się ktoś do was przysiadł?
No oczywiście, że mamy.
Jacek, proszę
No ale proszę was.
Żeby się ktoś miał do nas przysiadać.
cię, czekamy na ciebie.
Proszę was, naprawdę, no. No ale dlaczego przesadziłem?
A, jasne.
Niech siada.
O, ta miła pani usiądzie przy was, proszę bardzo. Koleżanki bardzo się ucieszyły, że pani z nimi zje.
Dziękuję. To bardzo miło ze strony pań. Szalenie mi się podobają wasze bluzki. Mam w domu taką samą.
Dziękujemy.
Wiedziałem, że znajdziecie wspólny język, to ja życzę pani smacznego.
Dziękuję.
Czy możemy już coś zamówić?
Ale oczywiście, tak. Co pani sobie życzy? Mamy pyszne, przepyszne kurczaki a la Marco Polo i jakieś tam jaja po benedyktyńsku, coś takiego.
Och, jaja po benedyktyńsku, no. Wspaniale, poproszę.
Tak.
My też chcemy.
Kurczaki a la Marco Polo dwa razy, tak? To ja już zamawiam. Proszę bardzo.
Dziękujemy.
A jaki jest rocznik tego szampana?
Niech się pani nie obawia, jest świeży, z tego roku.
Panie Romku, nalał pan o jeden kieliszek za dużo.
Policz jeszcze raz.
O, cieszę się, że pana widzę, panie Edwardzie.
Dzień dobry, dzień dobry, panie Jacku. Pozwoli pan, że przedstawię panu mojego dobrego znajomego, pan prezes Towarzystwa Moralnego Niepokoju, pan Albin Radzik.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry, cieszę się, że pan zawitał do mojego bistro. Pan pozwoli?
Proszę.
Czy ma pan dla nas jakiś dobry stolik?
Oczywiście, proszę tędy.
A, pani Michalina, dzień dobry. Nie spodziewałem się, że panią tu spotkam.
Dzień dobry, dzień dobry, panie prezesie. Ja też się nie spodziewałam.
No, widzi pan, jaką mamy tutaj miłą i rodzinną atmosferę, proszę bardzo.
Niech się pan nie obawia, pan prezes ma bardzo otwarty umysł.
I bardzo dobry wzrok.
A, to tym lepiej, bo nie mam nic do ukrycia. A myślę, że to miejsce będzie lepsze dla pana tutaj, tak, tak. O, A, bo stąd lepiej widać.
Dlaczego? Czy, przepraszam, coś się stało?
A nie, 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 nic, nic, nic.
O nie!
Co się stało?
Nie zamówiłyśmy jeszcze deseru.
<laughs> No to zaraz zamówimy.
Musimy szybko coś zrobić.
Bardzo przepraszam, ale już szybciej czytać nie mogę.
Przepraszam.
<laughs> Jakie to ładne miejsce, prawda? Jest tu tak czysto, że właściwie można by jeść z podłogi.
Osobiście wolę ze stołu.
Ze stołu. Ze stołu. Bardzo dobre ma pan poczucie humoru, bardzo dobre.
Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się.
Ojej, że ja rozumiem pana.
Nie spodziewałem się, że to takie porządne bistro.
No wie pan, oni są... A, dziękuję bardzo, cieszę się, cieszę.
Co to jest?
Nie wiem. To chyba jakaś awantura na ulicy, ja zaraz sprawdzę. Przepraszam, przepraszam. Co tu się dzieje, panie Romku, panie Zachariaszu? Uspokójcie się. Znowu zaczynacie tam was słychać. Zwariowaliście, o co wam chodzi?
Nie, nie, niech pan zapyta tego Żuczka.
Mam na imię Zachariasz, a nie Żuczek!
Żuczek, Żuczek, Żuczek!
Spokój, panie Zachariaszu, spokój!
Dobrze, uspokoję się. Ale niech pan mi powie, kto tu jest szefem w tej kuchni.
Pan tu jest szefem.
No właśnie, a czy szef nie jest panem kuchni?
Jest.
No to w takim razie, czy szef kuchni nie może robić we własnej kuchni to, co mu się podoba?
Może, jasne, że może, ale niech pan tak nie krzyczy. Ciszej, tam was słychać. Proszę, niech pan się uspokoi. Spokój.
Dobrze.
Spokój.
Uspokoję się. Spokój. Widzi pan?
Dziękuję. To o co panu chodzi?
Chodzi mi o to, że chcę zabić tego faceta.
Ale nie może pan tego zrobić.
Mogę.
Nie może.
Właśnie, że mogę.
Nie może pan.
I zaraz panu pokażę!
Czy to znaczy, że wreszcie się poddajesz?
To dobrze. Mogę nareszcie wrócić do pracy.
Spokojnie, spokojnie, Zacharia. Spokój, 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 spokój.
Szefie, błagam pana.
O co?
Czy mogę go zabić? Chociaż troszeczkę.
Zacharia, Zacharia. Do roboty.
Chcecie jeszcze trochę szampana?
Dziękuję. Nie powinnam tyle pić. Nie wiecie, do czego jestem zdolna po szampanie.
Słusznie.
Chwileczkę! To może się dowiedzmy.
Przepraszam, młody człowiek.
Mam nadzieję, że on nie mówi do mnie.
Co?
Ten facet.
O co chodzi?
Kilka dni temu sprzedałem mu używany samochód.
Czy mógłby pan ze mną chwilkę porozmawiać?
O, o. Tak, słucham pana.
Czy to pan jest tym sprzedawcą, od którego kilka dni temu kupiłem używany samochód?
Tak, to ja, ale proszę mi wierzyć, nie miałem pojęcia, w jakim on był stanie.
Genialnym! To najlepsze auto, jakie miałem w życiu.
To cud! No, a nie mówiłem panu, jakie to przyjemne bistro? No, jaka miła atmosfera, jacy mili ludzie.
Co prawda jest jedna rzecz, która mnie w nim niepokoi i...
A tu są takie dwie miłe dziewczyny, z którymi chciałbym pana poznać. Krysiu, Zuziu, możecie tu przyjść? Chwileczkę, zaraz z nimi pogadam.
No dobrze. Szampan dla wszystkich, proszę bardzo.
Dziękuję, nie piję, niepotrzebnie go pan na mnie marnuje.
Nie ma sprawy. <clears throat> Pańskie zdrowie.
O, misiu!
Proszę bardzo, uwaga, gorące! Smacznego, smacznego. O nie, o nie. Czy mogę wam coś podać? No nie wiem, chleb, bułeczki, szampana. O nie, tylko nie to, tylko nie to, tylko nie to.
O, misiu!
O Boże! Tak. Panie Romku, czy mógłby pan? Nie, pan by nie mógł. Dziewczęta! Dziewczęta!
Tak, słucham.
Przepraszam bardzo, chciałem porozmawiać z Krysiem i Zuzią.
Ale dopiero zaczęłyśmy jeść.
No jeszcze utyjecie, przepraszam panią. Słuchajcie, widzicie ich, musicie coś z nimi zrobić, bo jeżeli pan prezes to zobaczy, to wszystkie nasze wysiłki pójdą na marne.
Co mamy z nimi zrobić?
No nie wiem, róbcie co chcecie, najlepiej oblejcie ich zimną wodą. No już!
O, panie Przypadek, czy możemy już coś zamówić?
Tak, słucham.
No, pan prezes jest już głodny.
A ja myślałem, że pan prezes przyszedł tylko popatrzeć, a nie żeby zamawiać coś do jedzenia.
Nie, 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 panie Jacku, panie Jacku, sam pan mnie przekonał, że to porządny lokal.
O, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Widzi pan sam, że nie ma żadnego powodu do moralnego niepokoju. Niepokoju, tak. Ja myślę, że teraz pan prezes powinien pójść do kuchni, tam jest o wiele spokojniej. Tak, proszę, idziemy do kuchni. Do kuchni? Tak, oczywiście, panie Edwardzie.
Ale oczywiście, oczywiście, pan prezes powinien zobaczyć kuchnię. Idziemy. Proszę.
Tak, bardzo panu się spodoba.
A to co to jest?
O, a nie wiem, w karcie tego nie ma.
To skandal!
Nie, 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 ale to nie...
Skandal! Skandal!
Napije się pan ze mną?
Co tu się dzieje?
No, dobrze panu zrobi, rozluźni się pan.
Ten człowiek jest nietrzeźwy.
No, to nieprawda. Jestem tylko troszeczkę pijany.
Panie prezesie, ja...
A to co?
Zatańczy pan ze mną?
Nie, co tu się dzieje? Ta kobieta też jest nietrzeźwa i w dodatku roznegliżowana.
Przepraszam, rozebraliśmy ją, bo się źle poczuła. Chodź, ten taniec ci nie pomaga, może lepiej usiądziesz.
Tak, panie Romku, niech pan wyłączy tę muzykę, panie prezesie.
Nie, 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 nie chcę niczego słyszeć. Zobaczyłem wszystko dokładnie. Sam osobiście zadbam o to, żeby cofnęli panu pozwolenie na sprzedaż alkoholu. Wtedy pan nareszcie zamknie to siedlisko chamstwa, pijaństwa i rozpusty.
Ależ panie prezesie, co pan mówi? To jest bardzo urocze miejsce.
To jest urocze miejsce? To wszystko przez tego młodego człowieka. To on urządził to.
To jest bardzo urocze bistro. I jak tutaj weszłam, to poczułam się jak u siebie w domu.
Ależ pani Michalina.
Ale nie pozwolę jemu zrobić nic złego. I chcę, żeby następne spotkanie naszego towarzystwa odbyło się właśnie tutaj, w tym miejscu.
O, nie.
O tak. Chyba chce pan usłyszeć na następnym spotkaniu, ile pieniędzy ofiaruję na remont naszej siedziby. O, tu.
O tak, naturalnie. Szczerze mówiąc, to świetny pomysł, żeby nasze następne spotkanie odbyło się tu, w tym bistro.
Cieszę się, że pan się ze mną zgadza. Czy zechce pan odprowadzić mnie do samochodu?
Bardzo proszę. Do widzenia panu.
Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia. Myślę, że przygotuje pan nam coś smacznego, coś pysznego do jedzenia.
A tak, oczywiście nie zawiodę pani. Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia. Mówiłem,
Mówił pan, mówił.
Dziękuję, dziękuję, panie Przypadek. Do widzenia. Dziękuję.
Do widzenia.
Panie Przypadek. Do widzenia.
Ej, słuchajcie, udało się, nikt mi nie chce zabrać koncesji!
No, to cudownie!
To świetnie!
No.
Nareszcie możemy to z siebie zdjąć.
Jak się w tym czułyście?
Sam zobacz.
No właśnie.
No i jak wyglądam?
O, pięknie! Nareszcie mi się podobasz.
A, dziękuję. Wow, udało się! Wow.
La, la, la.
O, ej, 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 przypomniało mi się.
Co?
Nasze gołąbki są jeszcze w kuchni, musimy je zawołać.
Zostaw ich, niech sobie będą.
No nie, no nie mogą tutaj tak zostać. Ej, gołąbki, możecie już wejść!